Siema, siema. Taki ładny kluczyk, kolejny raz. I nie zgadniecie, co się stało. Skleił się, kurde, wirniczek z obudową. A dzieje się tak dlatego, że jak się kręci i się naciska go tutaj z tyłu ręką, to tu się skleja wtedy. I to, kurde, nie chce startować. I akurat z jednej strony tylko. Także odklejamy, składamy i do widzenia. Także wirnik już rozklejony. Czasami jest tak, że zgrzeje się na tyle mocno, że trzeba go wymienić, no ale w tym przypadku tylko z jednej strony złapało. I to delikatnie, także powinien działać. Objawy tego zgrzania są tutaj takie, że po prostu po wciśnięciu przycisku yy, tego triggera do startu lampki się zapalają i ewentualnie klika i nie startuje. Także pierwsza kolejność, jaką trzeba sprawdzić, to ten mały wirniczek.